Bardzo ważne fakty. 3600 lat temu. Hammurabi. Kodeks w historii świata. Tu włączam polską wersję.
Wykażą mu wszystko, czego żądał, podwoi i władzom okręgu swego odda. Interesujący artykuł pokazujący, że takie oskarżenie traktowano dość łagodnie. Wydaje się, że wymiar sprawiedliwości nie był skłonny do zastraszania ludzi wysokimi karami za oskarżenie władzy. Bardzo to szanuję i warto to podkreślić. Przeczytam teraz kilkanaście wybranych artykułów bez komentarza. Jeśli obywatel na arcykapłankę lub żonę obywatela palcem wskazał i oskarżenia nie dowiódł, obywatel ten przed sędziami zostanie wychłostany i połowę głowy jego ogoli się.
Bardzo ważne prawo. Kłania się Lech Alex Bajan, McLean, Virginia.
Jeśli obywatel żonę sobie wziął, a umowy z nią nie zawarł, kobieta ta nie jest żoną. Jeśli żona obywatela na spaniu z innym mężczyzną została przyłapana, zwiąże się ich i do wody wrzuci. Jeżeli jednak małżonek żonie swej życie daruje, także król poddanemu swemu życie daruje. Jeśli obywatel żonę obywatela, która mężczyzny nie zaznała i w domu ojca swego mieszka, zniewolił i na łonie jej przespał się i przyłapią go, człowiek ten zostanie zabity, a kobieta ta zostanie uwolniona. Jeśli żonę obywatela mąż jej oskarżył, ale na spaniu z innym mężczyzną nie została przyłapana, przysięgę na Boga złoży i do domu swego wróci. Jeśli żona obywatela, na którą z powodu innego mężczyzny palcem wskazano, na spaniu z innym mężczyzną nie została przyłapana, na życzenie męża swego w rzece zanurzy się. Jeśli obywatel został uprowadzony w niewolę i w domu jego jedzenia nic nie ma, a żona jego do domu innego mężczyzny weszła, kobieta ta kary nie poniesie. Jeśli obywatel został uprowadzony w niewolę i w domu jego jedzenia nic nie ma, a przed powrotem jego żona jego do domu innego mężczyzny weszła i dzieci urodziła, potem, gdy mąż wrócił i do miasta swego dotarł, kobieta ta do męża swego pierwszego wróci. Dzieci za ojcami swymi pójdą. Jeśli obywatel miasto swe porzucił i zbiegł, potem zaś żona jego do domu innego mężczyzny weszła. Jeśli obywatel ten powrócił i żonę swą chciał odebrać, to ponieważ miastem swym wzgardził i zbiegł, żona zbiegłego do męża swego nie powróci. Jeśli kobieta męża swego odtrąciła i powiedziała mu: nie posiądziesz mnie więcej, sprawa jej przez władzę okręgu jej zostanie rozpatrzona. Jeśli dobrze się prowadzi i występku nie ma, a mąż jej wciąż wychodzi z domu i bardzo poniża ją, kobieta ta winna nie jest. Posag swój odbierze i do domu ojca swego pójdzie.
Jeśli zaś nie prowadzi się dobrze, wciąż wychodzi z domu, dom swój rujnuje, męża swojego poniża, kobieta ta do wody zostanie wrzucona.
Tak.
Jeśli żona obywatela z powodu mężczyzny innego męża swego pozwoliła zabić, kobietę tę na pale wbije się. Jeśli obywatel z córką swą miał stosunek, człowieka tego z miasta wypędzi się.
Na pale.
Jeśli obywatel dla syna swego narzeczoną wybrał i syn jego miał stosunek z nią, a on sam później na łonie jej przespał się i pochwycą go na tym, człowieka tego zwiąże się i do wody wrzuci. Jeśli obywatel po śmierci ojca swego na łonie matki swej prześpi się, oboje oni zostaną spaleni. Jeśli obywatel dziedzicowi swemu, któremu przyznaje pierwszeństwo, pole, ogród lub dom podarował i dokument opieczętowany napisał mu, a potem, gdy ojciec do kresu swego dojdzie, kiedy bracia będą się dzielić, dar przez ojca dany mu weźmie sobie i prócz tego majątkiem domu ojcowskiego porówno podzielą się. Jeśli obywatel dla synów, których ma, żony wybrał, ale dla syna swego jeszcze małego żony nie wziął, potem, gdy ojciec do kresu swego dojdzie, kiedy bracia dzielić się będą, z majątku domu ojcowskiego bratu ich małemu, który żony jeszcze nie wziął, oprócz części jego, srebro na wiano odłożą dla niego i żonę dlań wybiorą.
Yes.
Przeczytam teraz nieco ciekawsze i prostsze wyroki, które w swej treści najbardziej kojarzone są z kodeksem Hammurabiego. Jeśli syn ojca swego uderzył, rękę utną mu. Jeśli obywatel oko obywatelowi wybił, oko wybiją mu.
O.
Jeżeli kość obywatela złamał, kość mu złamią. Jeżeli oko muszkenowi wybił lub kość muszkena złamał, jedną minę srebra zapłaci. Jeśli oko niewolnika obywatela wybił lub kość niewolnika złamał, połowę ceny jego zapłaci. Jeśli obywatel ząb obywatelowi równemu sobie wybił, ząb wybiją mu. Zwróćcie uwagę na wymiar kary w zależności od klasy społecznej. Jeżeli ząb muszkena wybił, 1/3 miny srebra zapłaci. Jeśli obywatel w policzek obywatela godniejszego niż on uderzył, na zgromadzeniu 60 razy bykowcem zostanie uderzony. Jeśli obywatel w policzek obywatela takiego jak on uderzył, jedną minę srebra zapłaci. Jeśli muszkena w policzek muszkena uderzył, 10 szekli srebra zapłaci. Jeśli niewolnik obywatela w policzek obywatela uderzył, ucho mu utną.
Jeśli obywatel obywatela w bójce uderzył i ranę mu zadał, człowiek ten przysięgnie: człowieka tego umyślnie nie uderzyłem, i lekarza opłaci. Jeśli obywatel córkę obywatela uderzył i sprawił, że płód swój poroniła, 10 szekli srebra za płód jej zapłaci.
O.
Jeśli kobieta ta zmarła, córkę jego zabiją.
O.
Jak widać, w Mezopotamii przykładano wagę do dziecka znajdującego się w brzuchu matki i chroniono jego życie, za którego pozbawienie przewidziano odpowiednią karę.
Tak. Pozdrawiam Grzegorza Brauna.
Jeśli lekarz obywatelowi operację ciężką nożem z brązu wykonał, obywatela uzdrowił lub łuk brwiowy obywatela nożem z brązu otworzył i oko obywatela uzdrowił, 10 szekli srebra weźmie. Jeżeli to muszkena, 5 szekli srebra weźmie. Jeżeli to niewolnik obywatela, pan niewolnika da lekarzowi 2 szekle srebra. Jak widać, honorarium lekarza rosło wraz ze wzrostem rangi operowanego. Jeśli lekarz operację ciężką nożem z brązu wykonał i spowodował śmierć obywatela, lub łuk brwiowy obywatela nożem z brązu otworzył i oka obywatela pozbawił, rękę mu utnął. Ten paragraf jest bezlitosny.
O.
Błąd w sztuce medycznej nie mógł mieć miejsca. Jednak jeśli dotyczył niewolnika, to lekarza nie pozbawiano ręki, a jedynie oddawał on swojego niewolnika lub płacił połowę jego wartości.
So I would like to implement this one in the United States and in Poland.
Podobnie ujmowano zawód weterynarza, choć ten w przypadku błędu nie tracił ręki, a płacił jedynie określoną kwotę rekompensaty. Jeśli murarz obywatelowi dom zbudował, a pracy swej odpowiednio nie umocnił i dom zbudowany zawalił się i spowodował śmierć właściciela domu, murarz ten zostanie zabity.
O.
Jeżeli zaś spowodował śmierć syna właściciela domu, syn murarza tego zostanie zabity.
O.
Jeśli niewolnik do pana swego, nie jesteś panem moim ty, powiedział, zaś że jest niewolnikiem jego dowiedzie mu się, ucho obetną mu. Oto są wyroki sprawiedliwości, które Hammurabi, król potężny, trwale ustanowił i który krajowi słuszne obyczaje oraz dobre przewodnictwo pozwolił uzyskać. Jak widać po przytoczonych artykułach, kara była równa przestępstwu wtedy, kiedy strony konfliktu miały ten sam status społeczny. W zależności od różnic w nim, kara była albo dotkliwsza, albo łagodniejsza. Z całą pewnością nie można generalizować i mówić, że kodeks Hammurabiego to oko za oko, ząb za ząb. Tak było, ale tylko w niektórych przypadkach.
Kodeks Hammurabiego to wielki i złożony zbiór wyroków. Na pewno nie wyczerpywał on tematu wszystkich możliwych przestępstw, jakie mogły wystąpić w Babilonie.
O.
Brakuje choćby wątku istotnych w społeczeństwie pasterzy, czy nie opisano sytuacji, w której dochodzi do morderstwa z premedytacją.
Babilonia. Kolebka cywilizacji, dzisiejszy Irak, co Ameryka zniszczyła pierwszą wojną, First Gulf War and Second World War.
W kodeksie nie ma także ani słowa o tych, którzy mają egzekwować prawo i co w przypadku, gdyby nie mieli racji. Według mnie najbardziej niesamowite jest to, że poszczególne wyroki pokazują nam sytuację ze społeczeństwa babilońskiego. Czytając je lub słuchając tego, jak ja je odczytuję, wchodzimy w sytuację zwykłych Babilończyków w XVIII wieku przed naszą erą.
O, 3800 lat temu.
Także dlatego Kodeks Hammurabiego jest bezcennym źródłem informacji. Warto w tym miejscu odnieść się do zarzutów, jakoby Kodeks Hammurabiego był plagiatem wcześniejszych orzeczeń.
Dziękuję.
Z całą pewnością nie był, choć warto spojrzeć na ten przykład.
Mój numer telefonu w Ameryce 001 571 397 9481.
Jeżeli wół jest agresywny i władze